Siemano, witam w kolejnym odcinku. No i cóż, w końcu się udało zdobyć cały secik z Iskry. Lataliśmy właśnie na odcinku te sto ranów, potem jeszcze na streamach. Ogólnie trzy streamy poszły, żeby zdobyć te buty. E, tak, także no niestety jest jak jest, ale przy okazji chociaż udało nam się te pierścionki do ulepszeń zdobyć. Więc mogłem sobie tą iskrę ulepszyć. Dzisiaj o tym wszystkim pogadamy. No i dobra, na początek y, postanowiłem, że spróbujemy zagrać te cztery iks iskrę. Y, tak czy siak będę chciał to przetestować. To nie jest tak, że to ostatecznie w tym będę grał. Być może mi się jeszcze zmieni i na przykład zagramy po prostu dwie iskry i coś innego. Mm, na ten moment jednak robimy cztery y, i plus minus sobie to przetestujemy. Y, to jest też taki odcinek trochę bardziej informacyjny, bo jeszcze nie poprzekładałem tam kamieni, gdzie gdzie nie ma bonów. W sumie bardziej chciałem się pochwalić, że w końcu się to udało, no i też spoko odcinek po prostu zrobić. Więc no, ulepsz-, poulepszałem to sobie, jak teraz widzicie, po prostu na nagraniu. Yy, fajne to, du-, dużo lepsze jest to po ulepszeniu, także spoko, chociaż tyle, że udało się, jak tą iskrę latałem, to wyfarmić. No i też oczywiście szkoda, że runka żadna się nie pojawiła, ta złota, no ale trudno, na to za bardzo nie liczyłem, jak tam pisaliście, ile prób wam zajęło, żeby, y, jakąkolwiek tą runę wydropić. Może kiedyś na tą iskrę się jeszcze skusimy, żeby tą runę spróbować, natomiast to na pewno jakoś później, bo teraz już mam dość, tyle ile to lataliśmy to. No i dobra, pokażę wam, jak to wygląda w gierce wszystko. Mam, jak widzicie, te cztery części. Um, one mają tak, no jakby ktoś nie wiedział, to dwie części dają po prostu prędkość ataku, cztery dają damage, jeszcze dodatkowy. Um, no i tu po prostu atak, prędkość ruchu. Tu sobie dałem damage, ale okazało się, że brakuje mi tego attack speedu niestety. Ale przy wsadzeniu tutaj po prostu yy, właśnie tych pod speed, atak, no styka mi cztery zero, więc no okej, także ciekawie. Tu obrażenia pod damage dałem, ale po, no skapnąłem się, że przecież nie mogę już więcej kamyczków tu wsa-, wsadzić niż te pięćdziesiąt, co już mam gdzie indziej, więc tu H P będzie, mm, tak wychodzi plus minus, ewentualnie jakoś na odwrót, że tu będzie H P, bo tu w sumie mamy te punkty życia i wtedy tu kryta zagram, to chyba nawet lepiej, opt-, opty-, no chyba better by było. Mm, no i wtedy, no wtedy grałbym dwa po prostu pod, pod wiecie co, yy, H P, więc to bardziej taki tanki mag, ogólnie właśnie iskra jest taka. Mm, więc tutaj na pewno jeszcze, to ewentualnie nawet podmianki, no i tu muszę jeszcze pod H P wyfarmić. I co? Yy, no i tu, tu kryta mam póki co. Więc tak jakoś plus minus to wygląda. Yy, na pewno jeszcze nie przeglądałem innych alternatyw, więc na następnym streamku po prostu dokończymy sobie tu wszystko, poprzekładamy bony tak żeby, i kamyczki, tak żeby było no już tak jak ma być. E, wtedy pokażę wam pewnie statystyki. No, aktualnie tak to się prezentuje, e, te, te, te staty.
No i zobaczymy. Być może tak czy siak zrobię jeszcze jakiś inny, w sensie alternatywy sobie zrobimy. Przetestujemy po prostu cztery iskry, coś innego, dwa iskra, dwa coś, ale na ten moment to tak wygląda. Dobra, w ogóle nowy sezon będzie i będzie można sobie koronę kupić za, e, za właśnie te monety sezonowe. W sensie tą koronę, którą trzeba za tysiąc winów. Ja chyba mam ją gdzieś otwartą. A może nawet nie mam? O! <laughs> Także no, ciekawie, ciekawie naprawdę Big Point już, już robi. To zawsze było takie wow, tak samo jak Misiek. No i teraz przestaje być tak rare, jak moż-, można sobie kupić za punkty. No, X D trochę. Mm, z eventów to co? Jest ta chciwość. O, szkoda, to bym sobie zrobił chęt-, chętnie, ale iskrę robi-, robiliśmy. Kiedyś walniemy na streamku, na pewno tutaj. E, przydziałamy z tym. O, jest w ogóle Sargon. Okej, to też jest ciekawe. Podruchy. No ale dobra, to może nawet dzisiaj odpalę tego streama, nie obiecuję, ale może byśmy dzisiaj pokminili z tym setem i z, znaczy no dokończeniem i nawet kmi-, kminieniem nad innymi. E, jak coś, to też trzymam te wcześniejsze. Dobra, chyba tyle, co? Ogólnie to dużo na streamach się działo, tam klipów nie nagrywałem, więc to jest też ten problem, że tu się działo dość dużo na postaci, w sensie no bardziej ta iskra po prostu, e, i tam, i tam jakieś, jakieś ruchy, a niekoniecznie mam klipy. Więc no, plan jest teraz taki, e, po prostu w-, m-, sk-, wybrać jeden konkretny build, którym już będziemy plus minus grać, w sensie itemowo, i po prostu potem ulepszanie kamyczków, bo one na pewno też są do, do ulepszenia mocnego. Farmienie po prostu będzie, e, blat cześcików. Dzisiaj to tyle, widzimy się pewnie już w tym buildzie ostatecznym plus minus, pokażę wam wtedy, jak to wygląda. I co, dzięki za dziś, cześć, pa pa.